Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dzieje duszy. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Rękopis A. Dedykowany Matce Agnieszce od Jezusa. Jak już wspominałam, Jezus był moim kierownikiem. Wstępując do Karmelu, poznałam tego, który miał nim być. Ale zaledwie zaliczył mnie w poczet swych dzieci. Musiał iść na wygnanie. Tak więc poznałam go po to, by go natychmiast utracić. Otrzymując od niego listy tylko raz do roku, mimo że sama pisałam ich dwanaście, bardzo szybko zwróciłam swe serce do kierownika kierowników. I on to wtajemniczał mnie w ową wiedzę, którą zakrył przed mądrymi, aby ją objawić maluczkim. Mały kwiatek, przeszczepiony na górę Karmel, rozkwitał w cieniu krzyża. Zraszany był łzami i krwią Jezusa. Słońcem stało się mu czcigodne oblicze przysłonięte łzami. Dotychczas nie zgłębiałam skarbów ukrytych w Najświętszym Obliczu. Dopiero ty, droga matko, nauczyłaś mnie je odkrywać. Jak niegdyś wyprzedziłaś nas wszystkie we wstąpieniu do Karmelu, tak teraz pierwsza przeniknęłaś tajemnice miłości ukryte w obliczu naszego oblubieńca. Kiedy zwróciłaś się do mnie z wezwaniem, zrozumiałam je. Zrozumiałam, w czym leży prawdziwa chwała. Ten, którego królestwo nie jest z tego świata, ukazał mi, że prawdziwa mądrość to chcieć być nieznanym i uważanym za nic. To szukać radości we wzgardzie samego siebie. Ach, tak jak Jezus pragnęłam, by moja twarz była prawdziwie zakryta, aby na ziemi nikt mnie nie poznał. Chciałam cierpieć i być zapomnianą. Jakże pełna miłosierdzia jest droga, po której dobry Bóg mnie prowadzi. Nigdy nie daje mi pragnień, których by potem nie spełnił. To też jego gorzki kielich wydał mi się pełen słodyczy. Po radosnych świętach w maju, po uroczystościach profesji i welacji naszej drogiej Marii, najstarszej z rodziny, którą najmłodsza miała szczęście ukoronować w dniu jej zaślubin, trzeba było, aby nawiedziło nas doświadczenie.
W maju ubiegłego roku tatuś miał atak paraliżu nóg. Zaniepokoiło nas to bardzo, ale mocny temperament mego drogiego króla szybko to przezwyciężył i obawy nasze się rozwiały. Tymczasem, podczas podróży do Rzymu, zauważyłyśmy niejednokrotnie, że łatwo się męczył i nie był tak wesół jak zwykle. To, co mnie najbardziej uderzyło, to postęp, jaki tatuś uczynił w doskonałości. Podobnie jak święty Franciszek Salezy doszedł do takiego opanowania swej wrodzonej porywczości, że mógł uchodzić za człowieka o najłagodniejszym w świecie usposobieniu. Sprawy ziemskie zdawały się go ledwie dotykać. Z łatwością przechodził ponad przeciwnościami tego życia. Zresztą dobry Bóg zalewał go pociechami. Podczas codziennego nawiedzania Najświętszego Sakramentu jego oczy często napełniały się łzami, a twarz promieniała niebiańskim szczęściem. Kiedy Leonia wystąpiła od wizytek, nie zasmucił się. Nie miał żalu do dobrego Boga, że nie wysłuchał jego próśb, jakie zanosił o powołanie dla swojej drogiej córki. Pojechał po nią nawet z pewną radością. Z jaką wiarą przyjął tatuś rozstanie ze swą królewną, świadczą słowa, w których zawiadomił o tym swych przyjaciół w Alençon. Najdrożsi przyjaciele, Teresa, moja królewna, wstąpiła wczoraj do Karmelu. Tylko Bóg może żądać podobnej ofiary. Nie żałujcie mnie, bo moje serce jest przepełnione radością. Nadszedł czas, by sługa tak wierny otrzymał nagrodę za swoje trudy i słusznym było, by jego zapłata była podobna do tej, jaką Bóg dał królowi nieba swemu jedynemu synowi. Tatuś ofiarował Bogu ołtarz, a na ofiarę, która miała być złożona razem z barankiem bez zmazy, został wybrany on sam. Znasz, moja droga matko, nasze gorzkie przeżycia z czerwca, a szczególnie z dnia dwudziestego czwartego roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego. Wspomnienia te zbyt głęboko wyryły się w naszych sercach, by trzeba było o nich pisać. Matko moja, cośmy wówczas wycierpiały. A był to dopiero początek naszego doświadczenia. Tymczasem nadszedł czas moich obłóczyn. Byłam przyjęta przez kapitułę. O uroczystości jednak nie było co nawet marzyć. Była już mowa o tym, że otrzymam habit bez wychodzenia na zewnątrz. Ostatecznie postanowiono zaczekać. Nasz drogi tatuś, wbrew wszelkiej nadziei, przyszedł do siebie po drugim ataku i ksiądz biskup naznaczył ceremonię na dziesiątego stycznia. Oczekiwanie było długie, ale jakże piękne było to święto.
Niczego nie brakło. Niczego. Nawet śniegu. Nie wiem, czy już wspomniałam ci o tym, jak bardzo lubię śnieg. Kiedy byłam jeszcze maleńka, zachwycałam się jego bielą. Jedną z największych przyjemności był dla mnie spacer wśród śnieżnej zawiei. Skąd się wzięło to moje upodobanie do śniegu? Może stąd, że będąc zimowym kwiatkiem, pierwszym spojrzeniem mych dziecięcych oczu ujrzałam naturę przystrojoną w biały płaszcz. To też zawsze pragnęłam, aby w dniu moich obłóczyn natura wraz ze mną przybrała się w biel. W przeddzień tego pięknego dnia ze smutkiem patrzyłam w szare niebo, z którego od czasu do czasu mżył drobny deszcz. Było tak ciepło, że nie miałam najmniejszej nadziei na śnieg. Nazajutrz niebo nie zmieniło się. Tymczasem uroczystość była zachwycająca, a najpiękniejszym, najwspanialszym kwiatem był mój ukochany król. Nigdy nie wyglądał piękniej, dostojniej. Wszyscy go podziwiali. Był to dzień jego triumfu, ostatnie święto na ziemi. Oddał dobremu Bogu wszystkie swoje dzieci, bowiem i Celina zwierzyła mu się ze swego powołania. Płakał wówczas z radości i poszedł razem z nią podziękować temu, który uczynił mu zaszczyt, zabierając wszystkie jego dzieci. Pod koniec ceremonii ksiądz biskup zaintonował Te Deum. Jeden z księży zwrócił uwagę, że ten hymn śpiewa się podczas profesji, ale ponieważ już zaczęto, hymn dziękczynienia brzmiał do końca. Czyż nie godziło się, aby było to pełne święto, skoro zawierało w sobie wszystkie inne? Uścisnąwszy po raz ostatni mego drogiego króla, wróciłam do klauzury. Pierwszą rzeczą, którą dostrzegłam w krużganku, był mój maleńki różowy Jezus, uśmiechający się spośród kwiatów i światła. A następnie wzrok mój przeniósł się na płatki śniegu. Dziedziniec wewnętrzny był biały, jak ja. Jakaż to delikatność Jezusa. Uprzedzając pragnienie swej małej oblubienicy, ofiarował jej śnieg. Śnieg, któryż ze śmiertelników, choćby był najpotężniejszy, może ściągnąć z nieba śnieg dla wzbudzenia zachwytu swej ukochanej. Być może, że osoby ze świata zadawały sobie to pytanie, ponieważ śnieg w dniu mych obłóczyn wydał im się niewątpliwie małym cudem i wszystkich w mieście zadziwił.
Moje upodobanie do śniegu uważano za śmieszne. Tym lepiej. Wszak to jeszcze bardziej uwydatnia niepojętą pobłażliwość oblubieńca dziewic. Tego, który kocha zarówno białe lilie, jak i śnieg. Po ceremonii ksiądz biskup wszedł do klauzury i okazał mi prawdziwie ojcowską dobroć. Jestem przekonana, że był dumny, iż dopięłam swego. Mówił wszystkim o mnie jako o swej córeczce. Od czasu tej pięknej uroczystości, ilekroć jego ekscelencja nas odwiedzał, był dla mnie zawsze pełen dobroci. Szczególnie pamiętam jego wizytę z okazji stulecia świętego Jana od Krzyża. Ujął wówczas moją głowę w swoje ręce i okazał mi tyle serdeczności, że byłam zaszczycona jak nigdy dotąd. Wtedy to dobry Bóg nasunął mi myśl o cudownym przyjęciu, jakie mi zgotuje w obliczu aniołów i świętych. Dało mi to jak gdyby przedsmak tamtego świata i doznałam ogromnej pociechy. Jak już wspomniałam, dziesiątego stycznia był dla mego króla dniem triumfu. Porównuję go z wjazdem Jezusa do Jerozolimy w Niedzielę Palmową. U niego, jak i u naszego boskiego mistrza, jednodniowa chwała poprzedziła bolesną mękę. A była to męka nie tylko jego. Jak cierpienia Jezusa mieczem przeszyły serce jego boskiej matki, podobnie i nasze serca odczuły cierpienie tego, którego kochałyśmy najgoręcej na świecie. Przypominam sobie, że w czerwcu tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, podczas naszych pierwszych doświadczeń, powiedziałam: cierpię bardzo, ale czuję, że mogłabym cierpieć jeszcze więcej. Nie przeczuwałam jednak tego, co mi było zgotowane. Nie wiedziałam, że dwunastego lutego, miesiąc po moich obłóczynach, nasz drogi ojciec będzie pił z kielicha najbardziej gorzkiego, najbardziej upokarzającego. Ach, tego dnia już nie mówiłam, że potrafię cierpieć więcej. Naszej udręki nie zdołają wyrazić żadne słowa. To też nie usiłuję jej opisać. Kiedyś w niebie z przyjemnością będziemy opowiadać sobie o naszych chwalebnych doświadczeniach. Czyż już teraz nie czujemy się szczęśliwe, że przyszło nam tyle wycierpieć?
Tak, trzy lata męczeństwa tatusia wydają mi się najbogatsze w łaskę, najbardziej owocne z całego naszego życia. Nie zamieniłabym ich za wszystkie ekstazy i zachwyty świętych. Serce moje rozpływa się z wdzięczności na myśl o tym skarbie nieocenionym, który winien budzić świętą zazdrość u aniołów i dworu niebieskiego. Czytała Anna Cieślak.